Dzień dobry, dzień dobry. Witam z jesiennego Wrocławia. Jadę sobie wałami właśnie wzdłuż Odry w stronę Mostu Swojczyckiego. No i dzisiaj chciałem chwilę opowiedzieć o moim nowym zakupie, jakim jest Rondo Ruut A L dwa, model dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Szczerze to nagrywam to wideo już drugi raz, bo po prostu w pierwszym zrobiłem tyle błędów i tyle głupot, że stwierdziłem, że ten materiał trzeba nagrać od nowa. Zaraz chwilę o tym, czemu go kupiłem, co mnie motywowało, czemu tak drogo. Mam nadzieję, że na wszystko mi się uda odpowiedzieć, także zapraszam do obejrzenia tego materiału. Także czemu kupiłem e, Rondo? E, ogólnie sytuacja wyglądała w ten sposób, że chciałem sobie przełożyć z mojego poprzedniego gravela osprzęt do nowej ramy, która jest bardziej komfortowa, e, ma więcej mocowań e, i troszkę bardziej siedzi mi rozmiarowo, ponieważ mój poprzedni gravel był ciutkę za duży, przez co uniemożliwiało mi to e, po, dalsze podróże, że tak powiem. Więc znalazłem promocję na e, Mongoose Guide Sport, który mi siedział elegancko, ale osprzętowo był słaby, więc akurat idealny dawca. Pojechałem go zobaczyć i jak go oglądałem, to zobaczyłem Ruuta, który stał obok i odstawiłem tego guide'a. Chwilę pogadałem, cena była dwukrotnie wyższa tak naprawdę. Eee, więc to był piątek wieczorem, pojechałem w sobotę jeszcze rano, jeszcze raz go zobaczyć, ale nie mieli rozmiaru M na stanie, był w magazynie, więc umówiłem się na poniedziałek, żeby go zobaczyć złożonego. No i tak nim wyjechałem. Co przykuło moją uwagę w sklepie, to szczególnie kolor, nie wiem czemu rzucił mi się w oczy. Niektórzy mówią, że jest jak znicz świąteczny, może dlatego, że było Wszystkich Świętych niedawno. Rzeczywiście ma taką fakturkę, ale ten kolor po prostu mnie powalił. No i ogólnie cała em, stylowa rondo, która jest e, no jedyna w swoim rodzaju, można powiedzieć. Co różni e, wersję dwa tysiące dwudziesty pierwszy od poprzednika, to są na pewno inaczej gięte górne rurki tylnego trójkąta, odchudzony widelec i tak naprawdę to chyba, chyba wszystko. Aha, i więcej mocowań. Jak widać już rondo przewidziało tutaj opcję taką, żeby montować też przednią przerzutkę dla chętnych. Co prawda nie ma takiej klamkomanetki, ale tu mamy dwie śruby na hak e, oraz Cała korba jest przystosowana do tego, żeby zmienić tutaj opcję trójką-, zębatek i założyć podwójną. Korba jest, myślę, że do wymiany, aczkolwiek jeszcze na, chwil-, na tą chwilę ją zostawiam. Myślę, że na zimę. Poza tym jest dość nietypowy suport i tak naprawdę lepszej chyba korby tutaj nie znajdę. Suport jest osiemdziesiąt sześć milimetrów. Co jeszcze zmienię w tym rowerze na pewno? Na pewno zmienię w nim opony i tak naprawdę kręcę ten film jeszcze raz, teraz, e, gdzie już mam wszystko <laughs> zakupione i na pewno będę zmieniał całe opony na tubeless. Mam zakupione opony Tufo e, Gravel, Tun-, Gravel Thundero. E, oczywiście będę je zalewał mlekiem. E, czemu zmieniam opony? Ponieważ Rondo daje koła, e, które są przystosowane do systemu tubeless. Nie mają wentyli, nie mają taśm, ale to jest kwestia tak naprawdę szybkiej zmiany. E, ale opony nie są tubeless, tubeless ready. I czemu je zmieniam? Te opony są fajne. E, miałem je, mówię o W T B Nano, miałem je w poprzednim gravelu w wersji na mleku. Była moim zdaniem ta opona troszkę fajnie pracowała, nie wiem czemu, czy to są druciane opony, nie, nie zwijane. Jak zdejmę, to się, to się przeka-, to się przekonam. Mm, aczkolwiek ta opona jakoś dziwnie troszkę pracuje, jest moim zdaniem trochę taka sztywna, mało, e, mało pracuje, a w gravelu lubię to, kiedy mogę sobie spuścić ciśnienie i tak naprawdę wykorzystać oponę jak, e, jak amortyzator. Nie chcę dużo się wypowiadać o tym rowerze na tą chwilę, ponieważ, e, ten filmik ma być tylko i wyłącznie przedstawieniem tego roweru. E, nie chcę mówić tutaj za dużo o tym, jak już mi się nim jeździ, chociaż mam już po serwis, e, gwarancyjny zaliczony, mam już naliczo-, nabite z nim jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów. Na tą chwilę, na tą chwilę się nie wypowiadam, ponieważ chcę zrobić te zmiany, o których mówię i będę mógł coś więcej, więcej powiedzieć. To rondo zbudowane jest o napęd jeden jedenaście. Z tyłu mamy kasetę jedenaście czterdzieści dwa, która, e, jest od Suntoura. Niestety schodzi już z niej lakier, więc troszkę słabo. Tylna przerzutka to przerzutka SRAM Apex jedenaście. Bardzo fajne przełożenia, kli-, fajnie klika, można używać. Korba F S A, naprawdę budżetowa korba, ale myślę, że wystarcza. Rondo ma wiele mocowań, których nie było w poprzedniej wersji. Ma tak naprawdę aż trzy mocowania na ramie, które są umieszczone na każdej z głównych rur, ale także na jej, pod jej spodem. Ma mocowania na hak przerzutki, o którym wspomniałem wcześniej, mocowania na koszyki, mocowania na błotniki oraz bagażnik. Rondo to też super gumki na piastach, które tak naprawdę czyszczą ją. Pomimo tego, że udało mi się obłocić ten rower niesamowicie, piasty zawsze były czyste. Kolejną rzeczą, którą wymienię, to na pewno owijka. Ta owijka jest strasznie budżetowa i będę musiał ją zmienić. Na pewno wjedzie to jakiś supakas. Rondo to też pieczołowitość w detalach. Zobaczcie na te napisy. Producent wymienia na nich dane techniczne roweru, ale także znajdziemy tutaj informacje, jakie maksymalne koła możemy do niego założyć. Zapomniałem wspomnieć, ale w rowerze założyłem pedały Shimano, które są, e, platformami z blokami.
Siodło, jakie montuje Rondo, pochodzi od firmy Fabric. Jest to model Scoop Flat i naprawdę bardzo wygodnie się na nim jeździ. Nie jest to najtwardsze siodełko, ale nie jest też najmiększe. Klamki od SRAMa, wersja Apex. Hamulce tem, w tym modelu to T R P Spire. Model dobrze znany wszystkim gravelowcom. Jest to wersja mechaniczna hamulca, ale mi taka w zupełności pasuje. Wolę mieć zawsze linkę i ją wymienić, kiedy potrzebuję na dłuższym szlaku. Nie ma co ściemniać, że e, Rondo Ruut A L dwa to jest troszkę kompromis cenowy. Tak jak mówię, jest kilka tutaj oszczędności. Nie są one aż tak drastyczne, no ale tak jak wspomniałem, opony, korba, e, co jeszcze? Opony, korba, tak naprawdę owijka. To są rzeczy, które są oszczędnością w tym rowerze. No i, i reszta to jest po prostu taki segment. Nie można powiedzieć, że oszczędnością są hamulce mechaniczne, kiedy po prostu model wyżej te, yy, te hamulce hydrauliczne występują, także nie ma się co spierać. I tak naprawdę odpowiedzieć sobie za, teraz trzeba na pytanie, czy za te sześć tysięcy nie można było kupić coś lepszego. I od razu odpowiem, można było. Można było za sześć tysięcy wys-, wyrwać Rose. Można było za sześć tysięcy na pewno wyhaczyć coś, co jest, nie wiem, na G R X, jeśli ktoś potrzebuje, na hydraulice i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Segment gravelowy jest naprawdę już tak bogaty, że można wybierać. Ja postawiłem na Rondo, jakkolwiek głupio to zabrzmi, bo to polska firma, bo podoba mi się ich koncepcja, bo te rowery nie są, e, przerobionym, przerobionym przełajem. To nie jest jakaś tam szosówka na grubszych oponach. To jest tak naprawdę Rondo Ruut, czy tak naprawdę czy N S R A G. One powstały jakby od zera. Mają troszkę inną filozofię. To wszystko ma troszkę jakby inny, inny wydźwięk. Także nie ma się co kłócić, każdy kupuje to, na co po prostu ma ochotę. Ja się zakochałem w tym rowerze i powiem szczerze, postąpiłem trochę jak baba. Po prostu ten kolor mnie tak przy, przykuł. Ja już znałem Rondo, podobały mi się te rowery, ale zawsze miałem wrażenie, że ta, ta półka cenowa jest trochę wyżej i tak dalej, i tak dalej. Ten rower okazał się na wyciągnięcie ręki, <laughs> więc ją po prostu wyciągnąłem i tak nim śmigam teraz.
Nie ukrywam, zajarałem się tym, e, tą jazdą po szutrze. No i potrzebuję zrobić taki rower, który będzie odpowiadał wszystkim moim wymaganiom. Od komfortu jazdy po tak naprawdę techniczne sprawy. I to myślę, że daje mi rondo. Mam wszystkie mocowania, umleczę go i wszystko będzie śmigać tak, jak sobie po prostu chcę. Podejrzewam, że wiele wam o tym rowerze nie powiedziałem, a pewnie chciałem, ale to mój pierwszy film taki sensowny na YouTubie. Pierwsze zabawy kamerą GoPro dziewięć. Także nie wiedziałem, nie, wie, nie wierzyłem, że to kiedyś powiem, ale zostawcie suba, piszcie w komentarzach, jak wam się jeździ rondo, jeśli macie ten model, poprzedni, może karbony. Także do zobaczenia na szlaku.